Hej, witajcie w kuchni Kwasiora. Ranch Dressing, jeden z bardziej popularnych sosów używany w Stanach Zjednoczonych. E, świetnie pasuje do mięs, do ryb, ale przede wszystkim do świeżutkich warzyw. Jak go zrobić, to bardzo proste. Będę potrzebował jogurt i majonez w stosunku jeden do jednego. Możecie użyć tylko majonezu, ale moim zdaniem taka wersja jest lżejsza, zdrowsza i smaczniejsza. Maślanka, taka sama ilość jak jogurtu z majonezem. Ocet. Użyjcie jaki tylko macie w domu. Ja proponuję, aby to był ocet jabłkowy. W moździerzu jest sól z czarnym pieprzem. E, szczypiorek. Opcjonalna sprawa, ja go bardzo lubię w tym sosie. Oraz mieszanka e, ziół i warzyw suszonych, w skład której wchodzi e, suszona pietruszka, koperek, czosnek oraz cebula. Suszenie to nic innego jak proces konserwacji polegający na wyciągnięciu wody z danego produktu, co zapobiega psuciu się, rozwijaniu bakterii oraz drobnoustrojów. Nasi przodkowie z powodzeniem suszyli mięsiwo, warzywa, owoce oraz zioła. Także ja z powodzeniem dzisiaj użyję suszy, co też wpłynie na lepszą stabilizację smaku w tym sosie. Dobra, zaczynam. Majonez, jogurt i maślanka lądują do miski. Czas teraz na szczypiorek. Siekam go bardzo drobno razem z tą białą częścią. Na nieco ponad szklankę jogurtu z majonezem dodaję teraz wszystkich przypraw po około dwie łyżeczki. Dwie, trzy łyżki octu, odrobina e, soli z pieprzem i mogę mieszać całość bardzo dokładnie. Mm, lekki, pyszny, prosty i przyjemny ranch jest już gotowy. Należy go teraz włożyć do lodówki na pół godziny, aby zgęstniał delikatnie i nabrał animuszu. Szczególnie polecam go do steków, dań z grilla, czy jak mówiłem wcześniej, do świeżutkich warzyw, w szczególności sałaty. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej! Nie no, nie mogę wam po prostu tego nie pokazać.
That's the way I like it. Oh, that's the way I like it. Yeah, that's the way I like it. Yeah, that's the way I like it.